Arrugadas. Dobrze gadam? Cześć, mam dla Was bardzo ważną informację. W Lidlu właśnie rozpoczął się tydzień Sol and Mar, to znaczy, że możecie nabyć produkty z kuchni hiszpańskiej i portugalskiej. I my dzisiaj zostajemy właśnie w tym klimacie i przygotujemy ziemniaczki charakterystyczne dla Wysp Kanaryjskich. Papas arrugadas z sosami mojo verde i mojo rojo. Mocno nagrzewam wodę i mocno ją osolę. Tu chodzi o to, żeby te ziemniaki pokryte były solą. Staram się użyć ziemniaków w miarę podobnej wielkości. Ziemniaki będę gotować tak długo, aż będą miękkie. Będę co chwilę je sprawdzać. Wam też to radzę, leciutko naciskać je widelcem. Przygotujemy teraz sos. Klasyczny czerwony sos do tych ziemniaków. Składnikiem tutaj będzie czerwona papryczka chili. Wraz z ząbkami czosnku, słodką mieloną papryką, kuminem i solą będą zmiksowane. Oczywiście zajrzyjcie w opis filmu, tam znajdziecie dokładną listę składników, no i ich proporcji. Zacznę od zmiksowania tych składników, a następnie bardzo powoli będę dolewała oliwę z oliwek, tą hiszpańską. Dzisiaj przygotowujemy charakterystyczne danie Wysp Kanaryjskich. Jakie inne potrawy z ziemniakami chcielibyście zobaczyć na naszym kanale? Napiszcie w komentarzu. Mój czerwony sos jest już gotowy. Mojo rojo trafia na stół. Teraz ziemniaki. Ziemniaki, ziemniaki. Odcedziłam je i teraz odparuję nadmiar wody na włączonym palniku. I w tym momencie przypominam Wam o przepisie Darii na ziemniaka Hasselback. Co teraz? Zielony sos. To bardzo podobna receptura, tylko nieco inne składniki. Jak zwykle trafia tutaj czosnek, kmin i uwaga, dużo zielonej kolendry. Jeżeli nie przepadacie za kolendrą, użyjcie pietruszki. Dodaję też odrobinę wody. No i jak zwykle całość miksuję. Potem stopniowo dodawać będę oliwę. A na sam koniec jeszcze ankieta. Czerwony czy zielony? Czyli który sos wybieracie? Mojo rojo czy mojo verde? I teraz moje ziemniaczki. U. I podaję je sosami. Nie zapomnijcie oznaczać nas hashtagiem Kuchni Lidla, jeżeli tylko wykonacie którykolwiek z naszych przepisów. A teraz zapraszam Was do Waszych kuchni. Powtórzcie ten przepis.